Dzień dobry, Bartosz Sawicki, Dom Maklerski T M S Brokers. Poniedziałkowe sesje zazwyczaj należą do najspokojniejszych i do nieobfitujących w ważne wydarzenia rynkowe. Dziś jednak jest inaczej. Już nad ranem poznaliśmy bowiem bardzo ważne dane z Chin. Seria publikacji makroekonomicznych wypadła poniżej rynkowych oczekiwań. Pokłosiem niskich wartości wskaźników makro jest umocnienie dolara, szczególnie wyraźne w stosunku do dolarów australijskiego i nowozelandzkiego, czyli walut bardzo silnie powiązanych i zależnych od koniunktury w Chinach. Jednocześnie warto odnotować, że kurs euro U S D odpadł po raz kolejny od bardzo ważnej strefy oporu jeden trzydzieści jeden dwadzieścia, jeden trzydzieści jeden pięćdziesiąt. Uważamy, że w kolejnych dniach główna para walutowa zniżkować będzie w kierunku jeden dwadzieścia dziewięć. Pogorszeniu nastrojów na międzynarodowych rynkach towarzyszy oczywiście osłabienie złotego, co jest typowe dla naszej waluty, jak i innych walut regionu, które tradycyjnie postrzegane są jako najbardziej ryzykowne w międzynarodowym systemie walutowym. Kurs euro P L N obecnie znajduje się przy poziomie cztery dwanaście, a właściwie minimalnie poniżej tej bariery, której przebicie otworzy drogę do dalszego osłabienia polskiej waluty i korekty bardzo dynamicznych ubiegłotygodniowych spadków kursu euro P L N. Warto również odnotować bardzo silną przecenę, która nastąpiła w notowaniach metali szlachetnych. Złoto i srebro przebiły bowiem bardzo ważne strefy, w których przeceny obu metali zatrzymywały się w ostatnich dwóch latach. Obecnie za jedną uncję złota płacimy około tysiąc czterystu pięćdziesięciu dolarów. W dalszej części sesji uwaga powinna przenieść się przede wszystkim na odczyt inflacji konsumenckiej z Polski. Będzie to jeden z odczytów za marzec, które będą pod bardzo silnym wpływem niesprzyjających warunków pogodowych. Oczekujemy pogłębienia dezinflacji. Dynamika C P I powinna naszym zdaniem ukształtować się na poziomie jeden przecinek jeden procent. Obecnie Rada Polityki Pieniężnej znajduje się w strategii wait and see i z niepokojem oczekuje na kolejne dane napływające z polskiej gospodarki. Jednak należy zastrzec, że obecny sposób działania polskich władz monetarnych powoduje, że jedynym wyjściem ze strategii wait and see, które mogłoby nastąpić w najbliższych miesiącach, byłaby kolejna obniżka stóp procentowych o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Dlatego też inflacja konsumencka o tak niskiej dynamice może znacząco osłabić złotego poprzez rozbudzenie spekulacji o możliwości obniżki kosztu pieniądza. W dalszej części dnia poznamy również otwierający serię regionalnych publikacji oddających koniunkturę w Stanach Zjednoczonych, indeks New York Empire State. I warto zwrócić uwagę na ten wskaźnik w obliczu serii słabych danych lub też właściwie gorszych od oczekiwań danych z amerykańskiej gospodarki, które napływają na rynek w ostatnich dwóch tygodniach. Dziękuję za uwagę.